Cześć, z tej strony Karolina. Zapraszam Was dzisiaj do obejrzenia prac, które ostatnio wykonałam i będę też mieć dla Was niespodziankę, ale o tym na końcu filmiku, więc oglądajcie i zostańcie ze mną do końca. Miałam do wykonania taką pracę z okazji 50. rocznicy ślubu. Dla pani, która uwielbia ogrodnictwo i kwiaty, oraz dla pana, który uwielbia wędkarstwo. I miałam to wszystko jakoś razem połączyć. No i żeby stworzyć coś takiego, szukałam długo różnych grafik, ale nic ciekawego nie wpadło mi w oko, więc stworzyłam je samodzielnie w programie graficznym. No i tak jak widzicie, jest tutaj mnóstwo elementów wyciętych z papieru, z takich dodatków niepapierowych. To są kwiaty z bawełny, jest juta, jest mech. Chyba tyle. Ta ramka była dosyć przestrzenna, więc musiałam tutaj od spodu zrobić takie z papieru takie kosteczki dystansowe. Dzięki temu one tutaj te wszystkie elementy ładnie nachodzą jeden na drugi i wszystko ładnie się tutaj komponuje. Myślę, że ramka wyszła całkiem ciekawie, bardzo się spodobała, więc to jest dla mnie zawsze największa radość. Ale dajcie też znać, co Wy o tym myślicie. Jestem ciekawa, czy Wam również się podoba. Będę czekała oczywiście na Wasze komentarze. A teraz zapraszam Was jeszcze do drugiej pracy, którą wykonałam, ponieważ jak już miałam właśnie stworzone te grafiki, pomyślałam sobie, że wykorzystam je jeszcze do kolejnej pracy i stworzyłam taką kamizelkę wędkarską. Szablon tej kamizelki tworzyłam samodzielnie. Ma ona takie kieszonki właśnie, do której można włożyć różne elementy. No, taka inna kartka niż zwykle, w takiej dość, wydaje mi się, ciekawej, oryginalnej formie. Może nie jest ona jakoś taka warstwowa, nie jest przestrzenna, no ale właśnie przez to, że ma tutaj te takie klapeczki, że w ogóle ma tą formę takiej kamizelki, no to jest to całkiem ciekawa praca dla jakiegoś wędkarza. Ja ją stworzyłam tak po prostu inspiracyjnie, więc jest ona dostępna. Jakby ktoś miał ochotę, to zapraszam. No i co tutaj? W sumie tylko nakleiłam na to papier, aczkolwiek powiem Wam, że no, nie jest prosto tworzyć takie kartki w takim nieregularnym kształcie i odpowiednio dopasować ten papier skrapowy do papieru bazowego, bo zawsze w którymś miejscu coś było nie tak. No ale ostatecznie myślę, że wyszło to całkiem, całkiem fajnie. No dajcie mi znać, co Wy oczywiście o tym myślicie. No a teraz czas na niespodziankę.
Skoro już stworzyłam ten arkusz grafik, pomyślałam, że podzielę się nim właśnie z Wami. On wyglądał w ten sposób, w formie, w której ja go drukowałam dla siebie. Natomiast kiedy pomyślałam o tym, że podzielę się nim z Wami, dołożyłam tam jeszcze kilka elementów i on jest taki, wydaje mi się, jeszcze bardziej dopracowany, taki fajniejszy, pełniejszy i właśnie chciałam podzielić się z Wami w podziękowaniu za to, że jesteście tutaj na tym kanale. Jeżeli ktoś ma ochotę, no to zapraszam. Link będzie na dole w opisie. Pobierajcie, twórzcie, inspirujcie. Jeżeli ktoś stworzy coś z tego arkusza, to będzie mi bardzo miło, jeżeli mnie oznaczycie. No i co? Zapraszam Was właśnie do tego pobierania. Mam nadzieję, że komuś się przyda. Jeżeli chociaż jednej osobie, to będę naprawdę bardzo szczęśliwa z tego powodu. I wiem, że jest to takie nieoczywiste, że te grafiki są takie nieoczywiste, bo nie codziennie tworzymy kartkę właśnie z takim motywem, ale jeżeli już przyjdzie komuś stworzyć, no to właśnie wtedy zawsze czegoś takiego brakuje. Więc warto pobrać sobie nawet, żeby mieć to gdzieś tam na przyszłość. A ja już dziękuję Wam za to, że tutaj jesteście. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!